Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w czym chodzi Cristiano Ronaldo. Wokół Cristiano Ronaldo ostatnio dzieje się mega dużo, jego transfer do Arabii Saudyjskiej wywołał mega kontrowersje, ale my dzisiaj przyjrzymy się czemuś innemu, jego szafie, a konkretnie jego butom, ponieważ pary butów, które posiada, są naprawdę warte uwagi, a dzisiaj pokażę Wam, jak one wyglądają i ile mniej więcej kosztują. Przed odcinkiem byłoby super, gdybyście dodali lajka, subskrypcję oraz dzwoneczek na kanał. Jeżeli interesuje Was świat butów oraz streetwearu, to jest kanał dla Was i mam nadzieję, że nie miniecie żadnego odcinka. Dodatkowo możecie wbić na moje media społecznościowe. Ostatnio uruchomiłem Telegrama. Dodatkowo z moim kodem Majster200 macie 200 zł rabatu na Golden Sneakers, a sponsorem odcinka jest aplikacja Hajpi, na której znajdziecie najlepsze wyprzedaże, promocje w sieci, macie dostępny kalendarz premier najlepszych butów, które wychodzą oraz aktualne kody rabatowe. Wszystkie linki podaję Wam w opisie, także wpadajcie. Jeżeli chodzi o Cristiano Ronaldo, to zawodnik z Portugalii uwielbia białe i złote buty. To, że kolor złoty jest jednym z jego ulubionych, wcale mnie nie dziwi, ze względu na jego sposób bycia i w ogóle na jego charakter. Bardzo dużo butów, które posiada, są albo białe, albo białe z elementami złotego, albo właśnie złote. Zobaczycie sami, jak one wyglądają, więc zaczynajmy. Pierwszymi będą Air Reacty 270, które już niestety nie wychodzą od Nike. Był to bardzo udany model. W momencie, kiedy wszedł na w ogóle salony, był bardzo popularny. Kosztował niewiele i ta kolorystyka, którą ma na sobie Portugalczyk, kosztowała gdzieś w okolicach 300 do 500 zł na różnych promocjach nawet. Niektórzy mówią na nią Pure Platinum, niektórzy Smoke Grey, ale fakt faktem wyglądają bardzo fajnie te buty. Aktualnie nie do dostania praktycznie w żadnym sklepie, wykupione. Jedynie co możecie znaleźć je gdzieś na StockXie, ja sam starałem się je znaleźć, jest bardzo ciężko, ale wydaje mi się, że jeżeli gdzieś je znajdziecie, będziecie musieli zapłacić mniej więcej od 600 do 1000 zł. Kolejnym modelem będą Air Force'y. Air Force'y jedynki u Cristiano Ronaldo zobaczycie prawie zawsze. Białe wydanie przewija się przez wiele jego zdjęć i jest to chyba jeden z ulubionych modeli w ogóle samego Portugalczyka. Dodatkowo ten bucik Golden Patchwork jest wydany wraz z nim we współpracy. Jest on także niedostępny nigdzie, ponieważ był już wydany dosyć dawno temu, rozsprzedał się i można go znaleźć w okolicach od 1000 do 5000 zł. Jest to bardzo wahająca się cena do dostania z tego, co widziałem na Goat. Mam nadzieję, że jeżeli będziecie chcieli je kupić, to znajdziecie je w swoim rozmiarze. Wiadomo, że te starsze modele są ciężej dostępne, ale ten wygląda naprawdę bardzo spoko. Tak jak nie jestem jakimś tam super zwolennikiem koloru złotego w połączeniu właśnie z białym, to tutaj wygląda to ok. Kolejnym modelem będą kolejne Air Force'y jedynki, tym razem z serii By You, także od Cristiano Ronaldo. Występował z nich nawet w Sneaker Shopping, z tego co pamiętam, i była rozmowa tam właśnie tocząca się o tym, że także się rozprzedały te buty, można było je nabyć w różnych opcjach kolorystycznych. Tutaj także mamy połączenie białego ze złotym. Tu już tak fajnie to nie wygląda według mnie jak w tym Golden Patchwork. Kosztują one też mniej więcej od 1000 do 5000 zł. W zależności od kolorystyki, którą ktoś kiedyś stworzył. Można je gdzieś poznajdywać na różnych portalach, takich właśnie jak Great czy Goat.
Ale także są dosyć ciężko dostępne. Modelem, który jest mega popularny, mega drogi i pożądany przez wielu buciarzy są oczywiście Air Force 1 razem z Off-White'em. Pierwsze z serii D10, wydaje mi się, że jest to właśnie ten model, jest bardzo prześwietlony na tym zdjęciu, ale wydaje mi się, że jest to właśnie oryginalna kolorystyka. Do dostania na StockXie od 15 do 30 tysięcy złotych trzeba wydać, żeby je kupić. Modele z serii D10 skoczyły niemiłosiernie do góry i nie jest to ostatni, który się tutaj pojawi. Według mnie mega para, jedynym jej tak naprawdę problemem było to, że bardzo szybko traciła kolor ten biały i potem nie wyglądała już aż tak fajnie na zdjęciach, ale tak czy siak jest to jedna z najlepszych kolekcji, które powstała w ostatnich latach. A kolejnym modelem od Virgila Abloh tutaj na liście będą Vapor Maxy, których także się pojawił. Nie są one z serii stricte D10, ponieważ tam mieliśmy inną kolorystykę. Tutaj jest to ta druga wersja, która wychodziła biała i czarna. Ona kosztuje gdzieś od 3 do 5 tysięcy złotych. Z tego co sprawdziłem na StockXie, tam też te ceny się bardzo mocno wahają. Mogą one być dużo wyższe, to musicie wziąć pod uwagę. Mi osobiście bardzo się podobał ten model. Niestety ten Icy Sole po jakimś czasie po prostu będzie także tracił kolor i to jest bardzo duży minus butów, które posiadają w ogóle ten Icy Sole w sobie. I jeżeli widzicie właśnie buty z tym takim przeźroczystym, błękitnym kolorem, one zazwyczaj wyglądają pięknie, ale niestety po paru wyjściach no już nie wygląda to tak cudownie. Ja jestem fanem takich kolorystyk, ale tak czy siak faktycznie trzeba zwrócić na to uwagę. Kolejnym modelem, który ostatnio zobaczyłem, jest bardzo śmieszne zdjęcie, który wylądował w skarpetkach od Adidasa i Jordanach trójkach White Cement, co zazwyczaj wygląda dosyć zabawnie. Jeżeli ktoś tak chce chodzić, niech chodzi, mi to trochę tak koliduje ze sobą, ale Jordany trójki White Cement, mega kultowe wydanie, mi osobiście bardzo się podoba. Teraz te, które będzie wychodziło w wersji Reimaginate, będzie wyglądało przepięknie, będziemy mogli je dostać w tym roku, już niedługo, także możecie tutaj sobie zakasać rękawy, jeżeli ktoś chce kupić takie buty. Jeżeli nie chce w tej nowej wersji trochę spoprzecieranej, trochę wyglądającej na vintage'ową, można ją dostać właśnie w takiej wersji jak ma Cristiano Ronaldo, tylko właśnie na StockXie. Tutaj cenka także jest dosyć wysoka. Jest to w okolicach od 3,5 do 5 tysięcy złotych w zależności od roku wydania, ponieważ one wychodziły już kilka razy. No i tak jedna z ostatnich kolorystyk właśnie gdzieś tam plasuje się w takich kwotach. Wygląda bardzo ładnie i jest to super bucik na aktualną pogodę, na zimę, na początek wiosny, ponieważ jest dosyć gruby, wysoki. Mi bardzo się podoba.
Które będą.
Kolejnymi butami będą buty McQueen Oversize, które są bardzo popularne. W pewnym momencie te buty na platformie McQueena były jednymi z najpopularniejszych butów na całym świecie. Potem ten hype trochę na nie opadł i to jest moment, w którym chyba one były mega popularne. To jest zdjęcie mniej więcej z takiego okresu ze złotym tyłem, który możecie dostać na Molierze, z tego co widziałem w Polsce. Jest do dostania także na stronie Aleksandra McQueena. Kosztuje gdzieś w okolicach 2,5 do 3 tysięcy złotych, w zależności jak tam przewalutowanie wam pójdzie z banku.
Model mi zawsze się podobał, ale teraz faktycznie po czasie nie patrzę już na niego aż tak pozytywnie. Trochę ta podeszwa wygląda śmiesznie i nie pasuje mi do tej góry, ale jeżeli ktoś jest fanem tych butów, to jest jeden z niewielu modeli z tej listy, który na spokojnie będziecie mogli sobie kupić. Kolejnym modelem z tej listy, który będziecie mogli kupić, są Air Zoom Next Percentage Vaporfly. Jest to bardzo długa, złożona nazwa. Są to buty specjalnie stworzone do biegania różnych maratonów. Bardzo popularne ze względu także na kolaborację z Off-White'em. W ogóle w pewnym momencie Nike je bardzo mocno pchało. Tutaj mamy je w tej jednej z oryginalnych kolorystyk, które wychodziły na samym początku. Nie ma jej już dostępnej na Nike jako tako, właśnie z tą poduszką z samego przodu, ponieważ one się też wyróżniają właśnie tą poduszką. Wcześniejsze wydania nie miały jej, tylko miały po prostu podeszwę z zoomem. I można je kupić w innych kolorystykach na Nike, podepnę Wam link w opisie. Kosztują dosyć sporo, ale jeden z modeli aktualnie na promocji gdzieś kosztuje mniej więcej 500 zł. Zazwyczaj za te normalne kolorystyki trzeba dać gdzieś okolice 1000 zł, ale te buty, z tego co wiem, są mega lekkie, bardzo wygodne, no i są idealnie stworzone właśnie do biegania maratonów, więc nie mogło być inaczej. Następnym modelem, którego już niestety tak nie dostaniecie, są Air Max 97 złote, także w kolaboracji z CR7. One aktualnie kosztują mega dużo pieniędzy. W sumie zdziwiłem się, że aż po tyle chodzą. Są one oczywiście w złotej kolorystyce. Były one także używane w różnych kampaniach reklamowych. Wyglądają ładnie, ponieważ no, kojarzymy 97 z na przykład Golden Bullet, z tym takim normalnym wydaniem. No i tutaj są jeszcze one tak trochę pozłacane, żeby wyglądały trochę bardziej, wiecie, powiedzmy ekstrawagancko. Mi ten zabieg się podoba całkiem i na nogach wyglądają one naprawdę ok, no ale niestety cena tutaj jest zatrważająca i także można je zdobyć tylko i wyłącznie w jakichś sklepach resellerskich, na StockXie czy właśnie na takich portalach jak Goat czy Great. Teraz przejdziemy sobie do modelu, który także jest w współpracy z CR7, którym ćwiczył na siłowni i był to model faktycznie stworzony do ćwiczenia na siłowni. Nike Free Metcon, który totalnie przeszedł bokiem. W pewnym momencie faktycznie wyskoczyło bardzo dużo tego modelu kolorystyk, ale niestety nie zachwycił gdzieś tam szerszej publiki. Aktualnie, jeżeli chodzi o tą kolorystykę od CR7, jest go mega ciężko dostać. Na StockXie praktycznie nie ma nawet sprzedaży tego modelu, nie ma gdzieś powystawianych tych modeli. Jeżeli chodzi o inne kolorystyki, to modele Metcon są gdzieś tam praktykowane przez Nike w nowych wersjach, w nieco przerobionych, raczej w czarnych kolorystykach, z tego co pamiętam, ale sam model nigdy nie przypadł mi do gustu, jest dosyć wąski i na pewno raczej jest z tych modeli, które nadaje się stricte gdzieś tam właśnie na ćwiczenie na siłowni niż lifestyle'owo do chodzenia na co dzień. A ostatnim modelem na liście będą buty, które są totalnie niedostępne prawie nigdzie. Są to buty od Hermesa. Na stronie Hermesa ich nie znajdziecie, Hermesy Match, które na StockXie także nie występują. Próbowałem ich gdzieś poszukać w sieci, ale no, są bardzo ciężko je do znalezienia. Są to buty, w których został złapany w samolocie.
Wyglądają dosyć ciekawie, wyglądają trochę jak buty gdzieś takich marek jak Calvin Klein, Versace, dosyć podobna sylwetka, która jednak jest praktykowana gdzieś tam w modelach high fashion. Mi nie za bardzo się podoba i nie chciałbym w nich chodzić, ale jeżeli ktoś jest fanem, no to będzie musiał się naprawdę natrudzić, żeby gdziekolwiek je znaleźć. Także to wszystkie modele od Ronaldo, które Wam przygotowałem. Dajcie znać, które Wam się najbardziej podobały. Mi osobiście chyba Air Force'y właśnie oryginalne z D10, które no, były jednym z moich graili przez bardzo długi okres czasu, ale jestem ciekawy, co Wy wybierzecie. Mam nadzieję, że wpadniecie na mojego Instagrama, TikToka oraz nowego Telegrama. Tam będę Wam podrzucał codziennie jakieś informacje na temat butów i ciekawostek, które aktualnie gdzieś się dzieją w świecie streetwearu. Może zahaczymy tam także o jakieś konkursy. Także dzięki Wam wielkie za odcinek. Do zobaczenia w następnym. Cześć!